Jesteś gotowy do nagrania? Wątrobianku? Tak, jesteś gotowy? O, no to zaczynamy. Dzisiaj będą trudne rzeczy, wiadomo, jak zwykle. Dzień dobry, kochani, witamy w, wi, witamy w poradniku <laughs> agenta Wontrobjanki. Cześć, agent. Co dzisiaj agent w kociołku? Dziś będzie trudne, jak zwykle u nas, wiadomo. Dziś będziemy co robić? Jajka, dokładnie. Co trzeba zrobić, żeby zrobić jajka? Co jest potrzebne? No, co jest potrzebne? No jajka są potrzebne, no dokładnie. Masz jajka? Ale się zastanowiłeś. Ile mamy jajek? Wątrobianku, pomyśl. Ile mamy jajek? Nie. Więcej. No nieważne, dobrze. Zostaniemy przy tym, że mamy, potrzebne są cztery jajka, które rozbijamy i na masełku robimy na patelni, prawda? Do tego chlebek i wszystko jasne, wiadomo, bo u nas jest zawsze przyjemnie. Buziole, bambole.